Cześć. Czy zastanawiałaś się, dlaczego ktoś ma skorzystać właśnie z Twojej oferty? Co sprawia, że ludzie się zatrzymują i korzystają z tego, co oferujesz, a dlaczego czasami po prostu jakby było to poza ich w ogóle sferą zainteresowań? Tak naprawdę zastanówmy się nad tym, co sprawia, że ludzie podejmują decyzje zakupowe, umówmy się też, i mówią: dobra, biorę to, kupuję, biorę w tym udział. I pewnie powiesz, że część ludzi reaguje emocjonalnie. Pewnie tak, jest to pod wpływem chwili, tu i teraz i tak dalej. Ale są pewne też racjonalne powody. Jednym z nich jest to, że po prostu potrzebuje zaspokojenia potrzeby, czyli tak naprawdę kupuje, bo potrzebuje. Potrzebuje samochodu, idzie go kupuje, albo go wynajmuje, albo jedzie taksówką, czyli kupuje usługę. Czyli korzysta, bo potrzebuje się co przemieścić. Czy potrzebuje samochód? Nie, potrzebuje się przemieścić, pojechać, przewieźć. Czyli potrzebuje teoretycznie nie samochód, tylko tego, co robi ten samochód. Tak? To jest ważne, będę mówiła o tym później. Druga historia jest taka, która jest też bardzo racjonalna, to jest taka, że on jeszcze nie wie, że tego potrzebuje. Czyli załóżmy, zostańmy przy temacie samochodu. Załóżmy, że ty wprowadzasz taką usługę, że ktoś może wynająć długoterminowo od ciebie auto. No i teoretycznie są klienci, którzy kupują auta, którzy je leasingują, którzy kupują nowe z salonu albo tylko używane, a ty chcesz dotrzeć do ludzi, którzy będą od ciebie ten samochód wynajmować, czyli musisz się zastanowić, dlaczego oni mieliby skorzystać z twojej oferty. Dlaczego ta oferta może być dla nich lepsza niż na przykład wyskoczenie z kilkudziesięciu tysięcy złotych, żeby kupić samochód za gotówkę. Być może to są powody księgowe, być może to są powody właśnie takie, że można coś innego zrobić z tymi pieniędzmi, albo na przykład takie, że być może ktoś nie ma tej odłożonej puli pieniędzy. Być może tematy właśnie księgowe, czyli odliczania VAT-u, podatków i tak dalej, będzie bardziej interesujące niż jednorazowy zakup. Być może wynajem długoterminowy auta będzie w czasie tańszy niż leasing. Tego nie wiem. Być może jesteś specjalistą i mi napiszesz, że ty wiesz i jak to wygląda i z przyjemnością się o tym dowiem. To jest tylko przykład sposobu myślenia, czyli my, mając swoją usługę lub produkt, chcemy pokazać klientowi racjonalne powody, dla którego mógłby czy powinien skorzystać z naszej oferty.
Ok. Innym powodem, zupełnie który się nie mieści w ramach tego, co mówiłam, to jest to, że zaspokajamy w cudzysłowie potrzebę rozrywki, czyli klient potrzebuje rozrywki. Kupuje naszą usługę lub towar, bo potrzebuje rozrywki. Można powiedzieć, że to wchodzi na tą część emocjonalną, tak? Czyli nie kupuje, bo potrzebuje się przemieścić, ale kupuje sportowe auto, bo potrzebuje rozrywki, adrenaliny, czyli no niby też się przemieszczam, ale nie do końca, to jest zupełnie inna potrzeba. Okej. Inne powody, dla których ludzie kupują cokolwiek od kogoś, jest to, że ten ktoś wpływa na swoich potencjalnych klientów, żeby podjęli takie decyzje. I teoretycznie nikt tego nie lubi. Wszyscy mówią: nie, nie, ja nie, to manipulacja, to jakieś takie wywieranie wpływu i nie, niekoniecznie ja tego nie lubię, ale jednocześnie jesteśmy cały czas podatni na te sytuacje i bym powiedziała, że nawet się z nimi nie spieramy, bo zauważ, jakie to są sytuacje. Na przykład cena tylko do kursu, cena tylko do wycieczki, czyli są pewne ramy czasowe. Jedziesz na jakąś konferencję i są bilety early birds do daty. Jak kupisz teraz, zadecydujesz, że kupujesz, będziesz mógł pojechać na dane wydarzenie na przykład taniej, bo i tak się na to decydujesz, w związku z tym chcesz kupić w tej tańszej puli biletów. Albo wiesz, że planujesz wakacje z wyprzedzeniem, wiesz, gdzie chcesz nocować i kupujesz nawet rok wcześniej, bo na przykład masz gwarancję wtedy terminu, gwarancję ceny i tak dalej. Następna historia, na przykład kupujesz dwie rzeczy i trzecią dostajesz gratis. No to mówisz, no skoro i tak to potrzebuję, będę kupował w ciągu najbliższych 2 tygodni znowu, to może kupię dwie, będę miał jedną 50% zniżki i kupujemy więcej. Albo na przykład robisz jakieś zakupy przez jakiś sklep internetowy i jest informacja bezpłatne zakupy od i patrzysz, brakuje ci 10 zł, to co, nie dołożysz produktu, wolisz płacić za kuriera? No można powiedzieć, no jak to? Mi się wydawało, że to są jakieś manipulacje, że to jest coś złego. No <laughs> niekoniecznie. To są sytuacje z rynku, których dotykasz i możesz je zaakceptować lub nie. Możesz podjąć daną decyzję lub nie. To są takie małe niuanse, które się pojawiają. Okej. I teraz przedłożę Ci, jakie są najlepsze założenia, gdy tworzysz ofertę, gdy chcesz, żeby klient skorzystał z Twojej dokładnie oferty. Przede wszystkim pierwsze założenie jest takie, że musisz być świadomy, że nikt nie czeka, żeby usłyszeć o Twojej ofercie, żeby o niej przeczytać, że on po prostu nie czeka i tak naprawdę nikogo to nie interesuje. A jego nie interesuje Twój najnowszy produkt, Twój najnowszy e-book, Twój najnowszy kurs. Jego to nie interesuje, jego interesuje tylko wtedy, jeżeli to coś, co Ty chcesz mu sprzedać, jest dla niego ważne, zmieni cokolwiek w jego życiu. Wtedy, jeżeli napiszesz to w odpowiednim stylu, to i owszem, on się zainteresuje, bo jeżeli napiszesz hello, mam nowy kurs, no i co z tego? Ale jeżeli mam coś, co sprawi, tak, że to jest dla mnie ważne, to okej, no to sprawdzam. Okej. Pamiętaj, że jak tworzysz taką ofertę, żeby mówić czy pisać w sposób prosty, w który nie jest nacechowany słowami takimi branżowymi, nie ma tam jakichś wygibasów słownych, że to są słowa, które dla większości są po prostu zrozumiałe. Oczywiście czasami jest tak, że w danej branży jest dany slang, mówisz do lekarzy, no to mówisz językiem branżowym, bo mówisz do lekarzy. Ale jeżeli twoim odbiorcą jest przysłowiowy Kowalski, to może nie używaj słownictwa z na przykład z języka akademickiego. Co jeszcze? Jeżeli sprzedajesz coś, to chcesz pokazać efekt. Chcesz pokazać klientowi efekt tego, co on może uzyskać dzięki twojemu produktowi. No bo tak naprawdę wyobraź sobie, czy ty kupujesz karnet na siłownię, czy ty w cudzysłowie kupujesz wizję ciała, które jest, nie wiem, ma ładną sylwetkę, oczywiście twojego ciała, tak? Czy cię interesuje karnet, czy interesuje cię efekt? No, odpowiesz sobie, efekt mnie interesuje. A jeżeli kupujesz namiot, to czy kupujesz namiot, czy tak naprawdę kupujesz komfort mieszkania pod gołym niebem, na przykład w czasie wakacji? No oczywiście można powiedzieć, no przecież rozłożę koc przy ognisku i się też będzie cudownie, ale no jednak pod namiotem jest trochę bezpieczniej, może będzie padać albo wiać, albo gdzieś te rzeczy trzeba trzymać. No i czy ty kupujesz namiot, czy ty kupujesz komfort spania pod gołym niebem? No raczej to drugie, tak? Więc każdy produkt można w odpowiedni sposób opisać, znaleźć dla niego tak naprawdę zastosowanie i znaleźć efekt, który on wywoła u klienta i napisać to tak, żeby on powiedział, no tak, właśnie tego potrzebuję. I jeżeli okazuje się, że stoisz przed dylematem, jak o tym powiedzieć, jak o tym napisać, jak tworzyć takie oferty, jak tworzyć takie strony sprzedażowe i też działania, bo często jest tak, że my działamy w kierunku takim, żeby uzyskać określony efekt. I dlaczego taką popularnością cieszą się kursy o sprzedaży, książki o sprzedaży? Ponieważ wszyscy myślą o tym, że muszą się nauczyć lepiej sprzedawać.
Tak, ale w tym jest też, jak lepiej i jak sprawić, żeby klient chciał skorzystać z Twojej oferty, tak? Czyli jak o tym powiedzieć, jak to pokazać, jak to opisać. A jeżeli masz taki problem i potrzebujesz wsparcia, to wejdź na stronę robieto.pl, znajdź mnie, nazywam się Magdalena Sadowska, znajdź mnie i po prostu napisz do mnie i zobaczę, czy mogę Ci jakoś pomóc. Mam nadzieję, że te treści, które dzisiaj tutaj usłyszałaś, były dla Ciebie wartościowe. Jeżeli tak, daj kciuka w górę, zasubskrybuj ten kanał i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Na razie, pa!